Ceny tuczników w Polsce spadają do poziomów niewidzianych od początku 2022 roku. Ceny podstawowych produktów rolnych wzrosły rok do roku, ale w ujęciu miesięcznym GUS odnotował spadek o ponad 1%. Kontrola KOWR potwierdziła liczne nieprawidłowości przy sprzedaży ziemi pod budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego w 2023 roku. Donald Tusk ostrzega: upadek Ukrainy jest bezpośrednim zagrożeniem dla Polski. Centralny Bank Rosji rozpoczął sprzedaż fizycznego złota z Funduszu Dobrobytu Narodowego. Rosja traci poduszkę finansową. Nazywam się Patryk Wołosz i zapraszam na Rolnik Info News, czyli szybki przegląd najważniejszych wydarzeń z kraju i świata. A zanim zaczniemy, bez zbędnego przedłużania zachęcam do kliknięcia subskrypcji naszego kanału. To bardzo nam pomoże. Najnowsze notowania na rynku tuczników przynoszą hodowcom kolejny duży spadek cen, sięgający poziomów niewidzianych od początku 2022 roku. Załamanie jest bezpośrednim wynikiem silnej przeceny na kluczowej niemieckiej giełdzie VSEG. Obniżka jest odczuwalna zarówno w klasie E, jak i w wadze żywej, osiągając najniższe notowania od lutego 2022. Jeśli mówimy o tucznikach w klasie E, średnia cena skupu spadła o blisko 50 groszy, osiągając poziom 6,25 zł netto za kilogram. Tydzień wcześniej średnia wynosiła 6,72 za kilogram. Zakres cen waha się obecnie od 5,90 do 6,60 zł za kilogram. A jeśli chodzi o tuczniki w wadze żywej, spadek wynosi blisko 40 groszy. Średnia cena skupu to około 4,80 netto za kilogram. Tydzień wcześniej było to 5,20. Bezpośrednią przyczyną krajowych spadków jest decyzja niemieckiego zrzeszenia VSEG, które obniżyło rekomendowaną cenę tuczników aż o 10 eurocentów. Nowa niemiecka stawka to 1,60 euro za kilogram dla tucznika o mięsności 57%. Tak niska cena nie była notowana w Niemczech od marca 2022 roku. Polski rynek, ściśle związany z niemieckim, natychmiast przełożył tę obniżkę w proporcjonalnej wysokości. Obecna sytuacja stawia polskich hodowców w niezwykle trudnym położeniu, poddając pod dużą presję rentowność produkcji. Spadek cen do poziomów z początku 2022 roku budzi poważne obawy o przyszłość sektora trzody chlewnej w Polsce w obliczu rosnących kosztów hodowli. Rolnicy wciąż czekają na dobry znak i stabilne ceny, ale październik 2025 roku przyniósł mieszane sygnały. Na pierwszy rzut oka statystyki wyglądają zachęcająco. Ceny podstawowych produktów rolnych wzrosły o 6,4% w porównaniu z analogicznym okresem zeszłego roku. Te informacje podał Główny Urząd Statystyczny, dając nadzieję na lepsze czasy. Kto by pomyślał, że te suche dane tak szybko się zmienią? Bo prawda jest taka, że w ujęciu miesiąc do miesiąca rynek zaliczył właśnie spadek. Co to oznacza dla portfela rolnika? Choć roczny wzrost cen o 6,4 brzmi dobrze, To dla bieżącej płynności gospodarstwa kluczowe jest to, co dzieje się tu i teraz. I tu mamy zgrzyt. Ceny skupu podstawowych produktów rolnych spadły w październiku 2025 o 1,6% w stosunku do września. To jest wskaźnik, na który musimy patrzeć z niepokojem. GUS zauważa, że w październiku 2025 ceny w skupie były wyższe rok do roku, z wyjątkiem pszenicy, żyta i żywca wieprzowego, czyli kluczowe zboża i popularny tucz zaliczyły cofnięcie. Sytuacja cenowa w skupie i na targowiskach dla zbóż potrafi przyprawić o ból głowy. W październiku pszenica w skupie kosztowała 74 zł 47 groszy za decytonę. W skali miesiąca to spadek o 0,6%, ale w skali roku to już gigantyczne 15,3% w dół. Na targowiskach, choć cena jest wyższa, 104 zł 31 groszy za decytonę, trend jest ten sam, czyli spadek. A jeśli chodzi o żyto, to w skupie osiągnęło 60 zł 15 groszy za decytonę. Co prawda w górę o 0,4% względem września, ale wciąż prawie 5% niżej niż rok temu. To są liczby, które jasno pokazują, że rolnik, który nie sprzedał surowca w odpowiednim momencie, w tym momencie jest stratny. A co z resztą? Ziemniaki, choć na targowiskach trzymają się mocno, w skupie zaliczyły duży zjazd. Płacono za nie 53 zł 61 groszy za decytonę, co oznacza spadek o 7,3% rok do roku. Rynek przetwórstwa naciska na cenę. Prawdziwym czarnym koniem jest za to żywiec wołowy. W skupie cena wyniosła 15 zł 95 groszy za kilogram. Jest to wprawdzie nieznacznie mniej niż we wrześniu, o około 0,6%, ale w skali roku mamy niesamowity wzrost o ponad 47%. Można powiedzieć krótko, kto postawił na wołowinę, może dzisiaj spać spokojnie. Zupełnie inaczej jest z żywcem wieprzowym. Tu rynek mocno przyhamował. W październiku za wieprzowinę w skupie płacono 6 zł 10 groszy za kilogram. To o 5,7% mniej niż miesiąc wcześniej i aż o 11% mniej niż w październiku 2024 roku. To wyraźny sygnał, że rynek trzody ponownie zaczyna czuć presję. W minionym tygodniu przedstawiono najnowsze ustalenia w sprawie bulwersującej sprzedaży 160 hektarów ziemi w Zabłotni przeznaczonej pod budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego. Wnioski z kontroli Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa zleconej przez ministra rolnictwa Stefana Krajewskiego potwierdziły liczne nieprawidłowości związane z tą transakcją. W związku z ustaleniami resort rolnictwa podjął już stanowcze kroki. Do prokuratury trafiły dwa wnioski dotyczące zarówno ówczesnego wiceministra rolnictwa Rafała Romanowskiego, jak i ówczesnych władz KOWR. Zarzuty dotyczą świadomego i konsekwentnego blokowania przekazania działek pod inwestycje CPK oraz działań na szkodę Skarbu Państwa. Zwolnieni zostali także długoletni pracownicy KOWR, którzy świadomie przetrzymywali dokumenty i utrudniali procedowanie sprawy.
Kontrola objęła również obecne kierownictwo KOWR, które choć odzyskało działkę za cenę sprzedaży, nie uniknęło krytyki. Minister Krajewski wystawił żółtą kartkę dyrektorowi Henrykowi Smolarzowi i jego zespołowi. Powodem jest niedbałość i opieszałość administracyjna. Ustalono, że obecne kierownictwo nie dopilnowało terminów korespondencji oraz wykazywało brak właściwej komunikacji w procesie wyjaśniania wątków sprzedaży. Minister zapowiedział konieczność wprowadzenia natychmiastowych działań naprawczych i oczekuje zmiany stylu pracy na kompetentny i sumienny, ostrzegając jednocześnie, że w przypadku braku poprawy nie zawaha się przed wyciągnięciem surowszych konsekwencji. Premier Donald Tusk zajął jednoznaczne stanowisko wobec planu pokojowego dla Ukrainy. Żaden z zapisów planu pokojowego nie może osłabiać polskiego bezpieczeństwa. Żadna decyzja dotycząca polskiego terytorium, zasobów, sytuacji militarnej nie może zapaść bez udziału Polski, powiedział. Szef rządu po spotkaniu szefów państw i rządów Unii Europejskiej w Luandzie zaznaczył, że jakiekolwiek decyzje dotyczące polskiego terytorium, zasobów czy sytuacji militarnej muszą zapaść z udziałem Polski. Wypowiedzi premiera Tuska są reakcją na przedstawiony przez Stany Zjednoczone 28-punktowy plan pokojowy dla Ukrainy, który był tematem dyskusji europejskich liderów. Istnieje szeroka, pełna zgoda po stronie europejskiej, że amerykański plan pokojowy wymaga dogłębnego przepracowania, a część z jego propozycji jest nie do zaakceptowania. Premier Tusk stanowczo ostrzegł, że żadne warunki pokojowe nie mogą faworyzować agresora, czyli Rosji, ani osłabiać bezpieczeństwa Europy, Polski albo Ukrainy. Podkreślił, że to nie Ukraina odpowiada za tę wojnę. Wszyscy liderzy Unii Europejskiej w podobny sposób postrzegają wyzwania związane z tym planem i dostrzegają konieczność dalszej zjednoczonej współpracy, w tym ze stroną amerykańską. Premier Tusk zwrócił również uwagę na rosnące zagrożenia dla bezpieczeństwa regionu. Ostrzegł, że upadek Ukrainy oznacza bezpośrednie zagrożenie dla Polski. Wskazał także na ataki na polską infrastrukturę kolejową, ryzyko prowokacji oraz bezprecedensową skalę agresji w cyberprzestrzeń, zwłaszcza działań sprzyjających Rosji. Z polskiego punktu widzenia kluczowe jest utrzymanie presji sankcyjnej na Rosję, która zmaga się obecnie z poważnymi problemami gospodarczymi i finansowymi. Zdaniem szefa rządu Rosji może zależeć na wymuszeniu korzystnego dla siebie pokoju właśnie dlatego, że nie ma już sił na kontynuowanie walki. W kontekście wsparcia dla Ukrainy Rada Europejska ma podjąć w grudniu decyzję dotyczącą wykorzystania zamrożonych rosyjskich aktywów do wsparcia Kijowa i przyszłego planu odbudowy. Plan pokojowy forsowany przez Donalda Trumpa zakładał daleko idące ustępstwa terytorialne na rzecz Rosji.
prowadząc do de facto uznania jej zdobyczy terytorialnych oraz wprowadzał ważne ograniczenia dla suwerenności i aspiracji militarnych Ukrainy. Wymuszał na przykład zrzeczenie się członkostwa w NATO wpisane do konstytucji i limitował liczebność armii. W kontraście do tej wizji kontrpropozycja europejskich liderów skupia się na potwierdzeniu suwerenności Ukrainy oraz dąży do bardziej zrównoważonego uregulowania bezpieczeństwa regionalnego, na przykład poprzez całkowite porozumienie o nieagresji między Rosją, Ukrainą i NATO oraz ustanowienie limitu ukraińskich sił zbrojnych na wyższym poziomie 800 tysięcy żołnierzy. Plan europejski wprost postuluje, że Ukraina zostanie zrekompensowana za pomocą rosyjskich aktywów, które mają pozostać zamrożone do czasu, aż Rosja pokryje szkody wojenne. Centralny Bank Rosji potwierdził rozpoczęcie sprzedaży fizycznego złota ze strategicznych rezerw Funduszu Dobrobytu Narodowego, co oznacza realne zmniejszenie zasobów kraju. Decyzja ta jest bezpośrednią odpowiedzią na rosnący deficyt budżetowy oraz załamanie federalnych przychodów z ropy i gazu, które odnotowały spadek o 27% rok do roku w obliczu zachodnich sankcji. Sprzedaż kruszcu ma na celu wsparcie rubla i wprowadzenie niezbędnej waluty obcej na rynek krajowy. Dotychczasowe operacje Rosji miały charakter wewnętrznych przesunięć aktywów, czyli tak zwanej sprzedaży księgowej z FDN do Centralnego Banku, gdzie złoto fizyczne pozostawało w kraju. Obecny ruch oznacza odejście od tej praktyki i faktyczne zbywanie strategicznych rezerw na rynku krajowym. Skala wyprzedaży jest alarmująca. Przed pełnoskalową inwazją na Ukrainę Fundusz Dobrobytu Narodowego posiadał 405,7 ton złota. Obecnie do 1 listopada 2025 roku sprzedano już ponad 232 tony, a to stanowi 57% pierwotnych zapasów. W rezultacie łącznie płynne aktywa FDN skurczyły się o 55%. Rzecznik Banku Centralnego stwierdził, że te operacje mają na celu dywersyfikację działań na rynku. Dzięki temu obciążenie finansowe ma zostać podzielone między rynek złota a rynek juana, którego masowa sprzedaż mogłaby negatywnie wpłynąć na kurs chińskiej waluty. Analitycy ostrzegają jednak, że to działanie ma charakter doraźny. Jeśli obecne tempo wydatków i spadek przychodów utrzymają się, Fundusz Dobrobytu Narodowego, który jest finansową poduszką bezpieczeństwa, może się wyczerpać w ciągu zaledwie jednego roku lub 2 lat. Sięganie po strategiczne rezerwy złota jest więc mocnym sygnałem potwierdzającym, że wpływ sankcji na rosyjskie finanse jest znacznie głębszy, niż Kreml chciałby to oficjalnie przyznać. Na sam koniec zachęcam do zostawienia łapki w górę i oczywiście do subskrybowania kanału Rolnik Info. Cały czas się rozwijamy, a pomoc w postaci klikniętej subskrypcji pokazuje, że mamy dla kogo tworzyć coraz lepsze materiały. Nazywam się Patryk Wołosz, a to był program Rolnik Info News. Do zobaczenia.